Cześć, ja jestem Asia, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj mamy rodzinną niedzielę i jest w Turcji dzień mamy, także Serhat uznał, że przywiezie mnie na wycieczkę. Doskonale wie, że nie lubię zatłoczonych miejsc, zaraz Wam pokażę, gdzie mnie zabrał. W Turcji w ogóle takie miejsca, na k-, do których można przyjechać i zrobić sobie grilla, są bardzo popularne z racji tego, że no nie każdy, łącznie z nami, nie posiada, e, domu z ogrodem, gdzie można sobie takiego grilla zrobić, więc takie właśnie parki, e, są zazwyczaj oblężane i tak jak, e, zazwyczaj można się domyślić, że będą pełne, tak Serhat nie wiedział, że będzie tak dużo ludzi i przywiózł mnie w tak pełne miejsce, <laughs> ale znaleźliśmy sobie takie ciche, ustronne i, i nie ma tak, nie ma takich tłumów. Ale tak jak mówię, Turcy bardzo lubią robić grille, pikniki.
Pokaż, pokaż.
Już pokazałam.
Naprawdę?
No.
Kiedy?
Tam byłeś.
Aha.
Więc przyjechaliśmy. Tak jak mówiłam, dzisiaj w Turcji jest Dzień Mamy. Jest druga niedziela maja. Więc ten grill jako tako dla mnie jest z okazji Dnia Mamy. <laughs> Także przyjechaliśmy, zjedliśmy sobie. Mam nadzieję, że mnie słychać, bo jest dosyć głośno, jest karmider, ludzie puszczają muzykę, jest dużo dzieci. Tak jak mówię, przyjeżdżają rodziny z dziećmi. My też w sumie już się powoli zaliczamy jako taka rodzina z dziećmi. Później Serhat mi obiecał kawę.
Kiedy?
W domu powiedziałeś, że mi kupisz.
Ja nic nie powiedziałem.
<laughs> Teraz się wypiera, ale pojedziemy na kawę. Zjedliśmy lunch i pojedziemy później na kawę.
Dobra. Ja pamiętam.
Żeby później nie było, że ja zawsze kłamię, to dostałam, e, kawę. W sensie nie kawę, ale dostałam napój. Także wszyscy wiedzą już, że Serhat jak obiecał, tak kupił. Wracamy do domu, ale powiem Wam, że straszne korki, że w weekend to ludzie po prostu masowo, ale w sumie i my też wyruszają z domu i staliśmy w drodze powrotnej chyba godzinę na światłach w korku. A teraz już na szczęście wracamy sobie do domu.
Tak.
Także zawsze powiem Wam też, że jak chcę coś nagrać, to zawsze Serhat mówi: weź nagraj vloga, nagraj vloga.
Wracamy do domu.
Ja zawsze jakoś nie mam tak, ym, takiej weny. I zawsze mówię, że vloga muszę nagrywać, jak y, będzie ze mną Serhat, bo mam jakąś taką motywację. Ale jak już zaczynam nagrywać, to Serhat się nigdy nie pojawia albo nic nie mówi. A uwierzcie mi naprawdę, musicie mi uwierzyć na słowo, że on mówi naprawdę bardzo, bardzo dużo po polsku, ale to chyba głównie mogłaby potwierdzić moja mama, z którą Serhat głównie właśnie sobie rozmawia po polsku, ale uwierzcie na słowo, że mówi dużo, ale to wygląda tak, że w momencie, kiedy ja włączam kamerę, no to on się po prostu peszy. To tak samo jak ja bym miała nagle włączyć kamerę i cały dzień zrobić vloga po, po turecku, to też by na pewno nic z tego nie wyszło. Ale w domu bez problemu sobie na dużo tematów potrafimy porozmawiać. Fakt, że to jest, wiecie, taki fajny, łamany ten polski, tak samo jak i mój turecki, ale czasami można się tak śmiesznie dogadać, a już jak mieszamy trzy języki, to już jest w ogóle e, świetna <laughs> zabawa i nikt nas nie rozumie po, poza jakby nami, <laughs> naszą dwójką. Także wracamy do domu. Musimy e, obydwoje skorzystać z łazienki, bo w tym miejscu piknikowym <laughs> łazienka była zamknięta. I e, jeszcze chcę sobie zrobić zdjęcie. U nas jest rzepak przed blokiem. Wiem, trochę oklepane, ale <laughs> chciałabym sobie zrobić zdjęcie w rzepaku. Także później przyjdziemy do domu i może coś sobie właśnie pogadamy, napijemy się. Także już dojeżdżamy i żeby nie denerwować naszych sąsiadów, z którymi mamy i tak już na pieńku, to, to wyłączam kamerę. Zawsze jak ludzie przyjeżdżają do Turcji, to chwalą się swoimi kubkami z, ze znanej kawiarni i tym, jak potrafią Turcy w tej kawiarni przekręcić imię. I myśmy znaleźli z Serhatem sposób na nieprzekręcanie mojego imienia. Zazwyczaj się udaje, czasami nie. I my po prostu moje imię literujemy z racji tego, że w Turcji jest jako tako odpowiednik mojego imienia. Wymawia się Asia i zamiast I jest Y. I zazwyczaj tak to piszą, a my się troszkę wycwaniliśmy i zaczynamy po prostu em, literować, więc wymawiamy po prostu sobie em, Adana, Samsun, Istanbul, Adana i wtedy piszą nam porządnie. Ale powiem Wam, że co jeszcze zaskakuje, to to, że często potrafią przekręcić te tureckie imiona, na przykład Serhat często jest Serfatem albo Serhadem.
Erhan.
Serhanem.
Serkan.
Serkanem. Także powiem Wam, że jeszcze przekręcanie obcego imienia to ok, ale już przekręcanie tureckiego to już jest jakiś naprawdę wielki talent. Powiem Wam, że ten widok to jest jedyna, jedna z niewielu rzeczy, które w tym mieszkaniu naprawdę uwielbiam, a już jak jest jeszcze zachód słońca, to już w ogóle jest przepięknie, a jak już się ściemnia i, i jakby światła uliczne są zapalane, to naprawdę widok jest nieziemski. My sobie zawsze wtedy otwieramy żaluzje i sobie po prostu lubimy popatrzeć. Także trochę też Wam <laughs> dam popatrzeć. Widzicie, o tym Wam mówiłam, jaki mamy piękny widok z balkonu. Światła się świecą, lampy się świecą. I jak my sobie otworzymy właśnie rolety w salonie, to mamy taki właśnie widoczek. Także jest na co sobie popatrzeć. Nie wiem, czy o tym wiecie, ale powiem Wam ciekawostkę odnośnie e, pigwy i odnośnie dzieci. <laughs> Co mają w sumie wspólnego pigwy i dzieci. Um, ostatnio jak byliśmy u mamy Serhata, to dowiedziałam się, że jest taki przesąd, że jak wyciągnie się tą część z pigwy, naleje się wody i później zamoczy kciuk i palec wskazujący i przyciśnie się w tych miejscach, w których później jakby ludzie mają dołeczki, to dziecko urodzi się z dołeczkami. I niby um, Serhata mama tak robiła i on teraz ma dołeczki, także my też eksperymentujemy i zobaczymy, czy to faktycznie działa. Jak myślicie, to są takie bardziej zabobony przesądy, czy faktycznie takie rzeczy można sobie wyprodukować? I teraz, żeby Wam pokazać, że faktycznie nie ściemniam i Serhat ma dołki, bo właśnie e, mama robiła tą sztuczkę z pigwą, to Wam pokażę. Pokaż! Patrzcie, widzicie? Także zobaczymy, czy to prawda, czy to jakaś taka sztuczka.
Tak, to jest prawda.
Prawda?
Tak, moja mama, moja mama zrobi.
Tako.
Tak.
Hmm. Także zobaczymy, czy nasz babas też będzie miał takie. Ja mam... Czekajcie. <laughs> Tutaj jedno, ale ja mówię, że to jest od tego, że jest...
<laughs> Tylko jedno ma.
<laughs> Że ja się śmieję, że od tego, że mam grubszą twarz, bo Serhat ma dwa, a ja mam jedno i to od niedawna. Jak mi przytyła twarz, to mi się pojawił, także to nie jest taki oryginalny, tylko...
I will not sing this song.
<laughs> Powiem Wam też, tak w sumie z innej beczki, w sumie nic o, o Turcji, że strasznie nam się pomieszały dni tygodnia z racji tego, że Bajram był, wypadał e, w środku tygodnia. Serhat wrócił do pracy w czwartek. Nam się wydawało, że czwartek to jest poniedziałek. Wczoraj, czyli w sobotę, wyjątkowo poszedł do pracy, więc mi się wydaje, że dzisiaj jest sobota, a dziś jest niedziela. I nawet w samochodzie powiedziałam, że jutro zjemy sobie razem śniadanie, a później mówię, a no nie, no bo przecież ty idziesz do pracy. A Serhat mówi tak, ale ty możesz zjeść.
Ale to coś innego niż zjeść razem przecież. Także powiem Wam, że mam nadzieję, że od jutra jakoś nam to wszystko wróci do normy, bo to tak strasznie rozregulowało taki zegar, że strasznie nam się myli kiedy, gdzie i co zrobić. Także jutro jest poniedziałek, pierwszy dzień pracy. Znaczy nie dla mnie, <laughs> dla Serhata. <laughs> Jakbyście zobaczyli, jaką mam minę, to,
To nie jest.
to nie jest śmieszne. Serhat zawsze mówi, to nie jest śmieszne, że on musi iść do pracy. Teoretycznie nie musi. Ale jak chce pieniądze, to musi. Cześć, ja się witam z Wami w kolejnym dniu i to jeszcze z balkonu. Powiem Wam, że wczoraj chciałam nagrać już po prostu końcówkę, pożegnać się z Wami i powiedzieć tak jak zawsze do zobaczenia, ale od pewnego czasu w ogóle brało mnie jakieś choróbsko i wydaje mi się, że taka długa podróż samochodem i zmiana klimatu już totalnie mnie dobiła i po prostu czuję się strasznie. Katowałam się <laughs> paskudnym smaku syropem z cebuli i herbatkami z miodem, ale nic, totalnie, totalnie nic mi nie pomogło. Także muszę chyba swoje po prostu odchorować, a będąc w ciąży nie mogę brać zbyt wielu leków tak naprawdę. Jeszcze co najgorsze, chyba Serhat ode mnie coś podłapał i mamy szpital w domu. Z tym, że on sobie może wziąć tabletkę, a ja już nie, nie mogę. Także jeżeli jest tutaj jakaś dobra dusza, to napiszcie mi jakieś takie babcine sposoby na przeziębienie. E, tutaj czytaj katar i, i, i zawalone gardło. No i, i cóż więcej, mam nadzieję, że do kolejnego filmu jakoś się postawię na nogi i, i nie będzie to taki flak z olejem, ale bardzo bym Was prosiła o, o, o pomoc właśnie w komentarzu. Napiszcie jakieś takie Wasze sprawdzone sposoby na przeziębienie. E, no i cóż więcej, żebyście nie musieli słuchać mojej chrypy. E, bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i komentarz właśnie e, też odnośnie e, tego, jak mogę się wyleczyć z takiego przeziębienia, bo naprawdę pogoda robi się super, a ja jestem chora i nie podoba mi się to. Także trzymajcie się cieplutko i trzymajcie się w zdrowiu. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Ściskam Was.